Witam, doktor Jeden z tej strony. Dzisiaj znowu na szybko, ponieważ muszę za chwilę wyjść, a wróciłem z pracy i dostałem od Was, za co bardzo dziękuję, cztery fajne, duże yy, przesyłki. Yy, w tym filmiku postaram się je otworzyć. Oczywiście chyba nie dam rady yy, wszystkich, ale myślę, że jeżeli nie w tym filmie, to w drugim pokażę yy, resztę. Zaczniemy od przesyłki od... To jest przesyłka od yy, Konrada, który zrobił mi intro na kanale, za co bardzo jestem mu wdzięczny. Dodatkowo wymieniliśmy się kartami. Zaraz Wam pokażę, co mi tutaj przysłał. Tutaj mamy list. Nie wiem, myślę, że go można przeczytać. Drogi Radku, wysyłam Ci tu karty, za które się z Tobą wymieniłem. Duel Masters oraz gratis, który nie zrobi na Tobie dużego wrażenia. Skąd wiesz? Czasem małe rzeczy wiele bardziej cieszą niż te duże. Z niecierpliwością czekam na przesyłkę od Ciebie. No, z tego co wiem, to już chyba ją dostałeś, także mam nadzieję, że też jesteś zadowolony. P S. Myślę, że karty się spodobają. Na pewno, Konrad, na pewno. To jest liścik. Ojeju, ale to jest zapakowane. Wiecie co? A ja chyba nie jestem przyszykowany. Nie jestem chyba przyszykowany na żaden nóż, nic. Więc to będziemy musieli zaraz coś załatwić. Chyba że się uda jakoś do tego dojść w inny sposób. Gdzie mamy te nożyczki? Były nożyczki i nie ma nożyczek. Sekundę, bo się nie przygotowałem. Moment, muszę wyjść na chwilkę, sekundkę. Jestem, sorry, ale moje nożyczki gdzieś się zapodziały. Czekajcie, spróbuję to jakoś... O, tak chyba, chyba się da do tego jakoś dorwać. Ale to Konrad zapakował. Uhuhu. Starannie bardzo. Teraz jak to? O, tak. Tak. Zapakowana paczka bardzo solidnie. Zrobimy to w ten sposób. Nie chcę tu nic zniszczyć, kurde. Chyba nie zniszczę, co? Ale ludzie. Ale zapakowanie. Filmik będzie niestety, albo niestety trochę dłuższy. Muszę sobie z tym poradzić jakoś. No mamy.
Ojej. Przesłał mi karty jego podwójne, bo zbiera się okazało nie tylko karty piłkarskie. Tam widzę jakiś gratis chyba. Przesłał mi też inne karty, którymi ja jestem zainteresowany. No. Ach, człowiek nie ma czasu, a tutaj nieszczęsne. Ok. O, dobra, poszło. Mam nadzieję, że to jest końcówka. Widzę tutaj gratis, bazówki. No tutaj widzę niestety trochę, znaczy Konrad uprzedzał, że one są trochę przetarte te karty. To jest gratisik chyba. <laughs> Fajna naklejka. Gratis, tego mam także. No i tu są te karty. Zobaczcie, Duel of Masters. Są troszeczkę faktycznie, są troszkę zużyte, ale myślę, że spokojnie moją kolekcję mogą powiększyć. To myślę, że klimaty Sebka będą, no i moje oczywiście. Fajne karty. Konrad, dzięki Ci wielkie. Myślę, że wymiana się opłacała jeden do jednego, także myślę, że też jesteś zadowolony. Nie martw się, bo wiem, że się martwiłeś, czy mi się karty spodobają. Fajne są karty Duel of Masters, znam tą serię. No fajnie, fajnie. Dzięki Konrad raz jeszcze. To mamy od Konrada. Otworzymy następną. Następna przesyłka jest od, no niestety nie pamiętam niku, a nie mam właśnie czasu, żeby szukać, więc mam nadzieję, że się nie obrazi. Od Pawła. Po prostu jest przesyłka od Pawła. Zobaczymy, co tutaj wyniknie no z tego. Od Pawła. Zobaczymy. To są też oczywiście karty z wymiany. Wymieniliśmy się. Przesyłka dobrze zapakowana. O, super zapakowana. O, tutaj T-Mobile trzynaście czternaście, Vidal i limitki. No fajnie. Tutaj mamy, co my tutaj mamy? No po kolei nam będziemy otwierać. Tak. Tutaj jedna. Dobra, mamy to. Tutaj trafiliśmy na limitki. To są moje powtórki, ale tych limitek nigdy nie jest za wiele. One są bardzo chodliwe limitki, także mogę się nimi wymienić. Bardzo fajny stan, właściwie idealny stan, jak nowe. Hazard z Chelsea i z Realu Madryt Isco. Bardzo fajnie, dzięki wielkie Pawle. Dzięki śliczne. Super karty. O, tu mamy Game Changera Vidala, którego mi brakowało.
No, tutaj troszeczkę róg jest uszczerbiony, ale myślę, że to się zreperuje. Także bardzo fajna karta. Dzięki. Dzięki, dzięki Pawle, raz jeszcze. I tutaj będziemy mieć prawdopodobnie karty z yy, T-Mobile'a, tak? Jeśli się nie mylę. A się zapewne nie mylę. Tak było opisane. Karty z T-Mobile'a zbieram, także no, ma fajny stan. O! No, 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 proszę. Dzięki wielkie. Nie mam tej limitki, także bardzo Ci dziękuję. Karta w bardzo fajnym stanie. Fajnie, fajnie to wygląda. No i gwiazda Garguła, chyba go mam. Murawskiego powtórka, Bogucki chyba nie mam. Lazdins Junior też chyba nie mam. I Cetnarski, który